Już po cięciu.
<laughs> Szybko. Normalnie szybki film.
Czy ty mnie zamurowywujesz?
Będę się śmiał, jeśli w tych miejscach nie zrobisz cięcia, nie?
Ja ci to buduję. Czy ty tam postawiłeś pistona? W następnym odcineczku pokażę wam, jak zbudować gówno.
<laughs> Zrób bunkier.
Bunkier już mamy.
<laughs> A powiedz coś, że jak mój domek wygląda na M C G C?
Brzydko.
Ładnie czy brzydko?
Brzydko.
Ej, a wcześniej mówisz, że ładnie.
Nie chciałem, żebyś się popłakał.
<laughs> Nie, dobra.
Widzicie, dlatego powiedziałem mu, że ładny.
O, jest ładny. Ej, ktoś na mnie patrzy, to wie.
Że jesteś ułomny.
Pokazałem dzisiaj w odcinku. Ja dzisiaj nagrywałem, tak, tak, ja też dzisiaj nagrywałem. Źle robię. Tak.
Przynieś mi trochę węgla.
Jak ja tak buduję, stary? Ja nie mogę, Zbychu, bo dach buduję.
Teraz krótkie cięcie, idę po węgiel.
Co?
Już po cięciu. O, węgiel. Już po cięciu.
Że co?
Tutaj jedną.
Ja nie przeklnąłem.
Tutaj też jedną. No i tak, no, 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 no. To będzie dom, to będzie domek bardziej ładny, a nie taki, wiecie, jaki tak jest.
Masz kobla?
Super.
No. Te!
Przenośny.
No powiedz o moim domku coś. Ej, po co tu crafting daje, że crafting...
A czemu nie?
Ej, crafting mi podpieprzył, nie tu jest. E, masz kobla? A masz zapalniczkę?
No.
A no to daj mi.
No!
Kurde, z czego się robi zapalniczka?
Flint i żelazo.
A masz netherracka?
Nie, nie byliśmy jeszcze w netherze, nie mamy diaksów, nie mieliśmy jak.
To załatw mi, za, załatwisz mi coś z netheru.
Nie.
Bo wiesz, co chcę zrobić. Jeszcze nie?
Gówno? Wiem co, gówno. Haha.
Nie. Żelazo. Flinta, kurde, nie masz bez jaj.
No nie.
Nie masz jednego.
Kurde. Czemu ja chyba zebrałem tego flinta?
A ja mam łuk.
What? Daj mi go.
Nie, ze szkieleta już jest wykończony.
No to daj, zrobię, żeby był lepszy.
Prawie, że. A zenchantujesz mi go?
Nie, ja zrobię, żeby był, było go więcej.
Ej, ładnie to wygląda tak z daleka. Jeszcze sobie taką ścieżkę do ciebie zrobię, spoko. A kto tu da? To ja postawiłem. Co ty tu robisz?
Magazyn.
Aha, spoko. Chcę tutaj te przejście muszę zmienić. Nie rób pochodni.
Albo czekajcie, może będą dwie części tego. Kuba?
Tak?
Będą dwie części?
Możesz zrobić dwie części. A ile już nagrywasz?
Dobra. Teraz jest druga część, ale no to możemy to zrobić dziesięć minut. Że takie... Albo nie, no. Będą... No dobra, będą części po dziesięć minut.
No spoko. Ej, dasz mi w końcu tą łopatę.
Nie zrobię.
A możesz mi dać netherracka?
Nie mam.
No weź daj.
Nie mam.
Ale masz, daj, jednego, dwa.
Nie mam.
No masz, <laughs> bierz go daj. O, dziękuję.
Masz łopatę. Ej, motykę mi oddaj. Daj motykę.
Aleś mi łopatę stary zrobił.
Daj mi łopatę. Znaczy motykę. Daj mi motykę, dziękuję. Bym się tak męczył przez lata. To będzie dach.
Ej, ty masz dźwięki w grze?
Yy, trochę łączone.
Przyznaj się, bo tak. Bo sły... Ej, suń dupę.
No tak.
<laughs>
Odsuń się!
No. No co tu kupa robi?
No z twojego domu. Kibla tak właściwie.
Ej, daj mi tego drewna.
A nie mam.
Masz, przecież, znaczy, no to desek.
<laughs> Masz tutaj sześć.
No to... Ile?
Sześć.
O Jezus, bardzo dużo.
Wiem.
No co tu dirt robi?
A no jest sobie.
Nie, zrób se ten magazyn. Ja idę po drewno. Ciii, ja mu nic nie biorę. Drewno.
Dawaj drewno, dawaj drewno, dawaj drewno, dawaj drewno.
Dobra, dam! Ile?
Idź pościnać drewno w ogóle.
No, najpierw muszę zbudować.
No ja buduję domek.
A ja co robię?
A ja wywaliłem swojego kuraka. Ej, kurak mi zniknął.
<clears throat>
To ten upieczony. Ja go miałem zamiar zjeść. A on mi po prostu ucieka.
Co?
Jak zwykły tchórz. O, jeszcze jest.
Ja mam ino jeden chleb.
Ha?
Co ja chcieć?
Nic.
Co chcieć?
Nic nie chcieć.
No, sorry.
Au!
Sorry!
Za co? What, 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 what?
Sun dupę szkielet. Co? Weź wyłącz potworki może na razie, co?
Nie. Nie da się, to bym musiał cały serwer restartować.
Weź! A nie możesz po prostu zmienić trudności?
No i tak trzeba restartować serwer.
Aha. Co ten ma zenchantowany łuk? Skąd on go wziął, kurde?
Z domu.
Zamordować. No i mi jeszcze pedał nie dał łuku. Same koksy. No. Gnoju.
O. Jak tak Kuba teraz to. Patrzcie, jak Kuba klika myszką. Nie umie się zdecydować, co chce. Dobra. Y, może jakieś też schodki na dach.
Przecież już są! Już jest dach, stary.
Gdzie? Ale schodki!
Ja mam jeszcze pięć schodków, a dach już jest, jełopie.
No, żeby tam na niego wyjść mi chodziło.
Aha.
Patrzcie. I to jest, są schodki na dach.
O jaki pieprzony zombie!
No i tak, no to to by, to by było na tyle z tego domku, co nie?
Zombiaki mi wbijają do domu. Co na tyle? Jeszcze czekaj, ja drogę buduję.
Yy, tutaj możecie wejść na dach i na przykład, patrzcie.
Zapraszamy oczywiście na nasz, na mój kanał też.
No, Smogbalk.
Na jego oczywiście też.
I zapraszam na mojego Skype'a P zero zero pięć Cygan.
No, na mojego też zapraszam. Ja z W P Kuba. Ej, jakaś dziura.
Z obrazkiem kogoś, nie powiem kogo, nie kogoś, na, ze słuchawkami.
Ej, do dziury wpadłem. Nie mam sławek.
Teraz nie, ale tam masz. O, strzała.
Gdzie mam?
Ty, Basia, tutaj strzały zbieram. Ja tutaj, ja tutaj strzały zbieram. Ja z nią chcę się przywitać, a ona nie.
Ile mam strzał?
O, ona se idzie.
Chyba pożegnać.
Dobrze, to by było na ty...
Ej, nie zbudowałeś jeszcze domku?
Jak nie?
A szyby?
A po co mam?
Rób szyby, dziadu. Bez game moda.
Ja nie używam game moda.
Bez game moda nie korzystamy. Przynajmniej ja.
Ja też nie. Mam dwanaście schodków. No panie, nie buchaj pan creepera, nie buchaj pan creepera.
Ała, co to było? No stary creeper mi wybuchł, ja mam ile? Jeden i pół serduszka, fuck, mam pół serduszka, stary, nie bij mnie.
Za karę. <laughs> Ej, ty nie otworzyłeś nawet.